Dzisiaj na kanale o technologii S dwadzieścia pięć Ultra za sto czterdzieści złotych. Oczywiście z Chin. Witam kochani, pozdrawiam Was z przyszłości, bo Wy tutaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku macie Samsungi Galaxy S dwadzieścia trzy, zaraz będą S dwadzieścia cztery wychodzić, a ja już mam S dwadzieścia pięć Ultra. Co prawda nigdzie nie było napisane, że to Samsung, ale takie skojarzenie chyba nasuwa się samo, więc, e, kupiłem tego chińskiego S dwadzieścia pięć Ultra za sto czterdzieści złotych. Tam na stronach było oczywiście wizualizacje jakieś pokazane, jak to wygląda i ten telefon prezentował się jak jakiś flagowy S dwadzieścia trzy Ultra, więc uznałem, że muszę to kupić i zobaczyć, co Chińczycy tym razem wyślą. E, I zrobiłem to po dyskusji z Nieantyfanem na Twitterze, więc pozdrowienia dla Bartka. Sprzęt ten kupiłem, dotarł do mnie naprawdę szybko. Było powiedziane, że on dotrze do mnie w osiem do szesnastu dni i faktycznie zajęła ta wysyłka trochę ponad tydzień. Mam to urządzenie i tak samo jak w przypadku iPhone'a za trzysta złotych, mamy tutaj specyfikację, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ale co ciekawe, kiedy odpalimy taki program jak C P U Z albo A I D A sześćdziesiąt cztery, no to są wyświetlane te wszystkie nieprawdziwe, e, dane, które podawał też sprzedawca w swojej ofercie. Więc wszedłem tutaj w A I D A sześćdziesiąt cztery i co prawda pokazuje, e, procesor na przykład dobrze, bo to jest nieśmiertelny MediaTek sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć z dwa tysiące piętnastego roku. To był jeden z pierwszych, e, procesorów chyba, które obsługiwały L T E i były takie popularne. E, no ale mamy tutaj, że to jest S dwadzieścia pięć Ultra, osiem giga ramu, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, więc naprawdę dobre podzespoły, nie? Tutaj na pudełku też mam napisane, że osiem giga ramu, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. W ogóle na aukcji to było napisane, że szesnaście giga ramu i jeden terabajt miejsca. E, no ale widocznie tam się po prostu pomylili. Więc jak ktoś się nie zna na tych technikaliach albo zna się trochę, no to może się nabierze, no bo przecież program diagnostyczny pokazuje dane i one powinny być prawdziwe. Ale pobrałem tutaj kilka aplikacji, na przykład Memory Booster. E, to jest taki menedżer plików, można powiedzieć, no i jest jasno napisane, że mamy pięćset megabajtów ramu, to będzie pewnie pięćset dwanaście, tylko inaczej zapisane, i mamy nieco ponad jeden gigabajt miejsca na dane, więc to jest po prostu jedno wielkie oszustwo. Tak samo to wygląda, jeżeli spojrzymy w tym A I D A sześćdziesiąt cztery na rozdzielczość ekranu, bo jest pokazywane, że to jest rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące czterysta czterdzieści, ale wystarczy popatrzeć na ten ekran i widać, że to absolutnie nie jest prawda. Ba, wystarczy zrobić screena i w ten sposób po prostu sprawdzić rozdzielczość, to jest najłatwiejszy sposób. No i ten screen ma rozdzielczość osiemset pięćdziesiąt cztery na czterysta osiemdziesiąt pikseli, więc tutaj absolutnie nic się nie zgadza. Nie zgadzają się też aparaty, bo zobaczcie, ile tu ich mamy.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. No, mamy pełno aparatów, ale kiedy odpalimy apkę od aparatu, no to widzimy, że działa tylko ten jeden. Resztę mogę sobie bez problemu zasłaniać, nic się nie dzieje. Tutaj po prostu tych aparatów nie mamy. No i jak prezentuje się ten smartfon? Powiem Wam, że naprawdę źle. On bardzo ładnie wyglądał na zdjęciach sprzedażowych, jak jakiś S dwadzieścia trzy Ultra czy coś. A rzeczywistość jest jaka jest, no, bo telefon jest plastikowy, jest bardzo brzydki. Oczywiście dokładnie tego się spodziewałem za sto czterdzieści złotych, a kiedy spojrzymy na przód, no to widzimy, że mamy tutaj naprawdę ogromne ramki. Ten ekran to wygląda, jakby nie pasował do całości. Mamy jakieś takie cieniowanie, bo tutaj jest inna czerń niż wyżej. No wygląda to po prostu bardzo, ale to bardzo słabo. No nie jestem fanem tego designu. No i jak to działa? Powiem Wam, że po prostu tragicznie, tak jak mówi ta prawdziwa specyfikacja, pięćset dwanaście megabajtów ramu, nieco ponad jeden gigabajt miejsca na dane, to nie ma prawa działać dobrze, no i działa po prostu źle. Zacina się, trzeba czekać bardzo długo na jakąkolwiek reakcję. No nie jest to to absolutnie, czego bym oczekiwał. Moim zdaniem po prostu sprzedawanie czegoś takiego nie powinno być dozwolone, bo to jest elektrośmieć, z którego no nie warto korzystać. Bardzo mi się to nie podoba, ale powiem Wam, że jedna rzecz w ustawieniach to mnie rozwaliła zupełnie, bo tam można włączyć czytnik linii papilarnych pod ekranem w telefonie za sto czterdzieści złotych, nie? No i jak to zrobimy? No to tutaj pojawia się właśnie taki y, znak odcisku palca, tylko że jeżeli dotkniemy tutaj ekranu, to on się odblokowuje. Niezależnie jakim palcem dotkniemy, czym dotkniemy, to po prostu jest takie no też oszustwo, że o, pokażmy, że jest czytnik linii papilarnych, a tak naprawdę to jest po prostu animacja na ekranie i absolutnie nic nie robi. Mogę dotknąć to dowolnym palcem. Marcin też odblokowywał ten telefon, więc to nie jest zabezpieczenie, to jest po prostu już no, jakaś wyższa szkoła improwizacji w wykonaniu chińskich inżynierów. Równie tragicznie działa aparat, bo naprawdę wykonywane nim zdjęcia są bardzo, ale to bardzo brzydkie. No nie chcę się na to patrzeć po prostu. Tutaj czuć naprawdę, że to jest telefon za sto czterdzieści złotych. Nawet gniazdo ładowania mamy stare, bo to jest oczywiście mikro U S B, które pozostało gdzieś na magazynach, bo cały świat już się przesiadł na U S B C. Głośniki też dramatyczne. No powiem Wam, że mamy tutaj chyba dokładnie to, czego się za tę cenę spodziewałem, ale mamy za to bogaty zestaw sprzedażowy, gdyby ktoś potrzebował, no bo jest bogatszy na pewno niż w Samsungach na przykład, tych oryginalnych, bo mamy oczywiście kabelek do ładowania, ale to śmierdzi wszystko. Mamy takie proste słuchawki badziewne, mamy taką kostkę ładowania, strach to podłączyć do prądu, to tak badziewnie wygląda. No i do tego jeszcze mamy case oraz dodatkowe szkło. Powiem Wam, To wyjąłem wszystko, niedobrze mi się robi, bo to po prostu śmierdzi takim chińskim plastikiem. To jest naprawdę, Jezu, jest naprawdę dramat, więc nie wiem, z czego to jest robione, nie wiem, czy to jest rakotwórcze, ale mi się wydaje, że tak. Jeden z nielicznych plusów tego S dwadzieścia pięć Ultra to jest fakt, że on wyprzedza pod względem ekologii wszystko, co jest na rynku. Wszyscy się zastanawiają, jak to zrobić, żeby te baterie były wymienialne. Tu Chińczycy pokazują. Zdejmowana obudowa, plastikowa. Cyk i tyle. I już widzimy, że mamy tutaj akumulator, mamy jeden slot na kartę SIM, drugi slot na kartę SIM, mamy też slot na kartę micro S D, a ten akumulator w teorii sześć tysięcy osiemset miliamperogodzin według specyfikacji, a tak naprawdę zdecydowanie mniej i to widać na pierwszy rzut oka. Ile dokładnie, nie wiadomo, nie jest nigdzie napisane, żeby nikt się nie dopatrzył, trzeba stwarzać jakieś pozory. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, no to jest takie standardowe. Na plus to jest na pewno to, że mamy tutaj sklep Google Play, więc możemy pobierać aplikacje po prostu na ten telefon, nie ma tutaj żadnego problemu. Android to jest dziesięć, to w sensie tak jest napisane, ale ja jestem przekonany, że to nie jest dziesiątka, bo wiem, jak wyglądał Android dziesięć, a tutaj to wygląda jak jakiś Android cztery, pięć, sześć. No i zastanawiam się, kto w ogóle takie sprzęty kupuje poza głupimi youtuberami, którzy lubią sprawdzać takie rzeczy, bo wątpię, żeby nawet mało rozgarnięta w technologiach osoba uznała, że wow, to jest ten najnowszy telefon, który można kupić za kilka tysięcy złotych, tutaj jest dostępny za sto czterdzieści. No czy ktoś się na to nabiera? Mam nadzieję, że nie. Zresztą patrzyłem oceny tego urządzenia i niektórzy tam pisali, że zupełnie to nie jest to, czego się spodziewali i w ogóle, więc takie osoby są, ale jest ich niewiele. Niemniej trzeba przestrzegać przed takimi ofertami, trzeba przestrzegać przed takimi produktami, bo tak jak mówiłem, to jest elektrośmieć, który do codziennego użytku się po prostu nie nadaje. To jest takie coś sklejone ze wszystkich części, które zostały na magazynie i następnie wystawiono to jako zupełnie coś innego i czekano po prostu na to, aż ktoś się nabierze. No i nieliczni się nabierają. Ja zresztą chciałem zrobić drugi film na temat tego, jak próbuję reklamować ten telefon i odesłać go gdzieś do Chin, ale nie udało mi się tego zrobić, bo w ciągu czternastu dni od otrzymania go napisałem wprost do sprzedawcy. To nie jest tyle ramu, to nie jest tyle pamięci nadane, to nie jest ten produkt, który powinien być. On mi odpisał, że no okej, ale nie opłaca mi się wysyłać tego do Chin, to on mi po prostu odda sto złotych. Więc mi oddał sto złotych, nie kłócił się nic. To była najkrótsza wymiana informacji w historii. No i co ciekawe, oddał tę stówę, a telefonu nie zabrał, więc ostatecznie ten telefon kosztował mnie niecałe czterdzieści złotych, no plus trzydzieści parę złotych za wysyłkę z Chin, więc powiem Wam, że ostatecznie to wysyłka wyszła prawie drożej niż ten telefon.
Więc część z Was może się zastanawiać, a czyli w tej cenie to może i warto. Mówię Wam, nie warto. Ten sprzęt nie jest warty nawet dziesięć złotych, nie warto go używać jako nawet zapasowy telefon czy coś. Tak jak mówiłem, to jest elektrośmieć i kiedy korzystam z niego, no to szlag po prostu mnie trafia. Działa tak źle. No i czy muszę coś dodawać w podsumowaniu? Powiem Wam, że chyba nie. No po prostu badziew, elektrośmieć, niczym nie różni się to od tego naszego i piętnaście Pro zamówionego też z Chin. S dwadzieścia pięć Ultra, tak jak podejrzewaliśmy, okazał się po prostu śmieciem, więc jeżeli zobaczycie, że nawet znajomy nie ogarniający technologii podeślę Wam, że zobacz, tu można kupić to taniej i w ogóle, no to wytłumaczcie uczciwie, jak to wygląda. Możecie pokazać na przykład ten film, żeby taka osoba zobaczyła, że to, co jest pokazywane na obrazku i to, co dostanie, to są zupełnie dwie różne rzeczy, więc traktujcie ten film nasz, jak też poprzedni, jako przestrogę. No i jeżeli macie propozycje jakichś dziwnych produktów do przetestowania, to oczywiście zapraszam do komentarzy, napiszcie, co powinniśmy kupić i być może coś takiego bezsensownego jak to kupimy i po prostu sprawdzimy, żeby zrobić dla Was film. A już tak zupełnie na koniec proszę Was o łapkę w górę, proszę Was o komentarz, o dzwoneczek, o suba oczywiście, jeżeli jeszcze nie daliście. No i co, widzimy się w kolejnych filmach niebawem, a dzisiejsze hasło odcinka to będzie jestem z przyszłości. No tak jak S dwadzieścia pięć Ultra obecnie jest z przyszłości, więc napiszcie to hasło, jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, no i Was zaciekawił.